Japonia, Japonia, słyszałeś może, wiesz, wiadomości o tym, że kto wygrał nagrodę? Ach, Ameryka-san, tak, to, to bardzo dobre wieści. To były trzy osoby, nie? Kto by pomyślał, że małe niebieskie światło potrafi tak dobrze prowadzić deweloperów i że to wszystko będzie takim objawieniem dla nauki. No nie, to totalnie jak w kreskówkach, albo w Mario, albo no wiesz, to, to super. Um, to, to nie było o bananach? Nagroda Nobla dwa tysiące czternaście. Badania dotyczące ślizgości skórek od bananów. Wie, więc to o tym mówiłeś? Tak naprawdę to najbardziej podekscytowany byłem, wiesz, tym w zeszłym roku, to odnośnie Złotego Runa. Wiesz o tym gościu, co, co wszystkie te swoje zarobione pieniądze wydał. No i oczywiście Złota Malina do <laughs> najgorszego filmu. Mega się jarałem, jak to oglądałem. To okropne nagrody. A tak w sumie to czemu robisz aż tyle nagród, Ameryka-san? Znaczy, no, to jest bardzo podobne do ciebie. Sądzę, że to dlatego, że wiesz, śmianie się z negatywnych rzeczy jako o czymś pozytywnym, to, to po prostu mój styl. Możesz także zrobić jakąś, wiesz, zabawną parodię nagrody czy coś. To, to zabawne, po prostu to zrób. Ja idę spać. Zresztą, no weź, ja nie zrobię żadnej, nie, nie jestem tobą ani nic. Wow, możesz też to zrobić, jeśli wiesz, tylko o tym pomyślisz. Charakter pisma tej mangi jest okropnie niechlujny. dwa tysiące piętnaście.